Witam. W dzisiejszym filmie wyjaśnię Wam, jakie błędy najczęściej popełniacie podczas robienia kreacji intencji oraz co musicie zrobić, aby ich uniknąć i przyciągać zawsze do swojego życia to, czego pragniecie. Jak już wiecie z wielu moich filmów, aby Wasze pragnienie spełniło się w Waszym życiu, musicie połączyć intencję ze wzniosłą pozytywną emocją, taką jak miłość, szczęście, radość czy wdzięczność. Metodę kreacji intencji już znacie i jest ona dostępna na moim kanale. Jednak podczas korzystania z niej często popełniacie pewne błędy, na które nie zwracacie uwagi, a przez które albo bardzo opóźniacie swoje manifestacje, albo nic się Wam po prostu nie spełnia. Pierwszym i najczęstszym błędem podczas kreowania przez Was intencji jest to, że w Wasze pragnienia wciągacie inne osoby, które naturalnie mają swoje marzenia i zazwyczaj różnią się one od tego, czego Wy dla nich pragniecie. Wówczas następuje konflikt, ponieważ te osoby, podobnie jak Wy, są twórcami i same kreują swoją rzeczywistość. Przykładowo, pragniecie mieć dużo pieniędzy i stosujecie wizualizacje, w których widzicie, że kupujecie dom siostrze lub wysyłacie dziecko do zagranicznej szkoły. W ten sposób marzycie za innych, podczas gdy oni mają własne marzenia. Tak jak już wcześniej mówiłam, zazwyczaj zupełnie różne od tego, czego wy dla nich pragniecie. Siostra, której chcielibyście kupić dom w swoim sąsiedztwie, pragnie tak naprawdę mieszkać w zupełnie innym miejscu. A dziecko, które zamierzacie wysłać do prestiżowej szkoły, wolałoby zostać w domu z wami, nie chcąc wcale uczyć się w obcym kraju. Dlatego musicie pamiętać, aby podczas robienia kreacji intencji skupiać się na sobie i na swoich marzeniach, jak najmniej obejmując w tym osoby trzecie. Możecie widzieć swoich bliskich szczęśliwych, zdrowych i radosnych, ponieważ szczęście, miłość i zdrowie są tym, czego pragnie każdy z nas. Ale nie możecie próbować kreować jakichś konkretnych wydarzeń, które waszym zdaniem kogoś uszczęśliwią, ponieważ tak naprawdę nie macie pojęcia, czego ktoś skrycie pragnie w swoim sercu.
Drugim, bardzo często popełnianym przez Was błędem podczas kreowania przez Was intencji jest brak Waszej akceptacji otaczającej Was rzeczywistości. Pragniecie wykreować piękną przyszłość, a jednocześnie nie potraficie zaakceptować tego, że ta obecnie przez Was doświadczana również jest wynikiem Waszych świadomych lub nieświadomych myśli i uczuć i to Wy sami ją przyciągnęliście do swojego życia. Uważacie nieraz, że waszej sytuacji winni są inni ludzie i okoliczności, przez co nie potraficie w pełni zobaczyć samych siebie jako twórców własnego życia. Aby móc zacząć kreować wymarzoną przyszłość, ważne jest, abyście zdali sobie sprawę, że nic nie może się w niej pojawić bez waszej świadomej lub nieświadomej zgody. Jeśli poddajecie się negatywnym myślom i uczuciom pełnym żalu, złości i frustracji, wysyłacie sygnał waszej podświadomości, na podstawie którego przyciąga ona do was więcej osób i sytuacji, które będą zgodne z odczuwanymi przez was emocjami. Zanim rozpoczniecie kreację intencji, musicie zaakceptować, że wszystko, czego doświadczacie teraz w życiu, jest jedynie rezultatem waszych przeszłych myśli, przekonań i uczuć, których nie chcecie już dłużej podejmować. Nie powinniście się obwiniać ani czuć do siebie niechęci. W zamian powinniście zaakceptować, że to, co już się wydarzyło, już minęło, a teraz tworzycie swoją przyszłość na podstawie obecnych myśli i uczuć. Dlatego wykonując kreację intencji nie możecie czuć złości ani nienawiści do waszego życia czy do siebie samych, ponieważ wówczas możecie przyciągnąć jedynie więcej różnych wydarzeń i sytuacji, które będą ich manifestacją. Zrozumcie, że to wy macie wpływ na to, jak będzie wyglądało wasze życie. Więc nie macie powodu do tego, aby złościć się na obecną sytuację, skoro możecie ją zmienić właśnie teraz, zmieniając punkt skupienia. Jeśli będziecie generowali silną, negatywną energię do waszych obecnych doświadczeń, nienawidząc ich i jednocześnie będziecie próbowali wykreować sobie inną przyszłość, nie będzie wam się to mogło udać.
Zanim rozpoczniecie robienie kreacji intencji, musicie oczyścić się z negatywnych uczuć i emocji. Nie chodzi o to, żebyście się oszukiwali. Jeśli pragniecie przyciągnąć do waszego życia bogactwo, a obecnie na waszym koncie bankowym nie ma upragnionych przez was pieniędzy, musicie najpierw zaakceptować waszą obecną sytuację jako rezultat waszych przeszłych myśli i przekonań, których nie zamierzacie już podejmować. Następnie powinniście zrozumieć, że to tylko i wyłącznie wy decydujecie o tym, jak będzie wyglądała wasza rzeczywistość i że macie moc odwrócenia każdej sytuacji, jeśli tylko zmienicie punkt waszej koncentracji. Tworzycie tu i teraz. Jeśli to zrozumiecie, możecie zacząć robić kreację intencji, z łatwością już podejmując wzniosłe i piękne uczucia, przyciągając tym samym do swojego życia to, czego pragniecie. Kolejnym bardzo częstym błędem, który popełniacie podczas robienia kreacji intencji, jest to, że wyrażając intencję, często mówicie proszę, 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 niech się spełni lub inne podobne zdania z tym samym przekazem, a one wszystkie oznaczają zawsze brak i właśnie ten brak wam się manifestuje później w życiu. Kreując swoją rzeczywistość, bądźcie pewni swego. Pamiętajcie, że wasza podświadomość odbiera to, jak czujecie się w chwili obecnej. Jeżeli ją o coś prosicie, to wysyłacie jej informację, że czegoś nie posiadacie, a jej zadaniem jest dać tylko i wyłącznie to, co jest zgodne z waszymi uczuciami. Ona nie ma własnych uczuć i nie jest ani dobra, ani zła. Odpowiada tylko i wyłącznie na to, co wy czujecie. To wy rządzicie i musicie być pewni swego. Nie możecie jej o coś prosić, w zamian powinniście wydawać jej rozkazy, a to robicie zawsze poprzez swoje uczucia i emocje. Jeśli chcecie, żeby wasza podświadomość przyciągnęła do waszego życia bogactwo, musicie najpierw wysłać jej informację o tym, że czujecie się bogaci. Wówczas ona od razu zabierze się do pracy, abyście doświadczyli w swoim życiu tego, co jej przekazaliście. Jeżeli natomiast o coś prosicie, oznacza to, że nie jesteście pewni, czy może to się spełnić, czując po prostu brak i mając nadzieję, że może się uda. Ale się nie udaje, ponieważ to wy decydujecie, a jeśli wy sami zakładacie, że może się nie udać, właśnie taki przekaz wysyłacie do swojej podświadomości. Nie uda się i tak też się później dzieje.
Wybaczcie sobie i polubcie siebie, ponieważ obwinianie siebie i odczuwanie do siebie niechęci w niczym wam nie pomoże, a sprawi jedynie, że nie będziecie w stanie ruszyć z miejsca, wciąż pogłębiając podobne uczucia i kreując na ich podstawie swoją rzeczywistość. Nie możecie zmienić swojej przeszłości, ale możecie zrobić wszystko, co w waszej mocy tu i teraz, żeby wasza przyszłość nie była już do niej podobna, kreując w teraźniejszości, zamiast nieustannie odtwarzać stare schematy i uczucia na podstawie swojej przeszłości. Podczas robienia kreacji intencji postarajcie się unikać omówionych przeze mnie dzisiaj błędów. Nie zapominajcie, że podobnie jak wy, tak też wasi bliscy mają swoje marzenia. Bądźcie twórcami swojego życia, a innym pozwólcie tworzyć ich własne. Możecie im zaproponować jakieś metody lub techniki, podzielić się swoją wiedzą, jednak nie możecie nigdy wybierać i tworzyć za nich. Pamiętajcie, że to wy rządzicie, to w waszych rękach jest moc decyzji i waszym zadaniem nie jest błaganie o to, żeby wasze pragnienia się spełniły, a przekazanie podświadomości konkretnego, pewnego przekazu, na podstawie którego ona będzie mogła przyciągnąć do waszego życia wszystko, czego pragniecie. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.